Pewnie to było już latem. Popularne, ale dobre. W ogóle kiedyś chciałam być 222, łatwo ok. Spoko. Oddję ja się, z 38. Kto jest 222? łatwo e, ona gdzie jest? E! Gdzie ona? Nie. Czekaj, gra? Ja. O, jest zapieram. Nie wiem gdzie ona jest Nie wiem. chyba jest. Muszę poszukać. Uwaga, tu jest tysiąc graży, że ja ogólnie nie zrozumiem gdzie ona. A nie, po początku jest. A Jak od... 200. Szybko muszę... a ona... 10. Aha, po prostu poszło. Jak... koło tego nie pamiętam gdzie. Teraz krótki się rozpocznie, przejdę do drzwi, ok, ok. Gdzie ona jest? Dobra, ja ją gupię potem. Nie, bo tu już tysiące ludzi. Oh my god. Dałam to. Tylko, że kiedyś tam chowałam się, kiedy, um, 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 kiedy miałem inne konto. Bo mi zbanowało, czego nie wiem, ale. Okracz? Przecież nie mogę, to jest nie. Wiem. A ile mogłem? Bo... Czegzy? <śmianowice> o chyba tam Czegoś... To co? Nie, dzień. 40 graczy? A czemu nie mnie? O, o nie, to było nie no i to nie oh. nie wiem czy to zagrała chyba jakaś nowa. High squid. Nie, dziecko wzięły! Chyba ja wiem kogo to jest 222 i 3D. Ёма из Бастис. Существует... Ой, иди нас класс маркер. А, кадр, девочки зарублены. Ой, я вообще... Я грам с куткой, не могу. Yep. Вот уже можно было как-то помогать pomagač, ale это.